Wróciłaś. A po wizycie u Quen <laughs> zapewne tęsknisz za inteligentną konwersacją.
Niektórzy Quen są bardzo utalentowani. Gdybyś czasami zszedł na ziemię i spędził trochę czasu wśród ludzi, zgodziłbyś się z tym.
Mam ważniejsze rzeczy na głowie. Choćby dane, które zabrałaś Londrze.
Znalazłeś trop.
Istotnie. Zapis w dzienniku dodany wkrótce po tym, jak Zenici uciekli z kolonii. Prześlę ci go. Wielu rzeczy trzeba się domyślać, ale najważniejsze, że Londra poważnie rozważał możliwość starcia z Nemesis. Jego rozważania zawierają listę korporacji z XXI wieku, które produkowały supernowoczesne uzbrojenie. Możliwe, że taką broń dałoby się wykorzystać przeciwko naszemu wrogowi. Oczywiście czeka mnie sprawdzenie tych firm. Trzeba je znaleźć, rozgryźć technologię, ustalić skuteczność broni oraz to, czy da się ją uruchomić.
I to w pojedynkę, co?
Cóż,
Zrozum, cieszę się, że mamy coś przydatnego. Ale wciąż nie wiem, czemu z nami zostałeś. Chodzi o wyzwanie, prawda? Szansę wykazania, że jesteś największym mózgowcem.
swoje motywy zachowam dla siebie.
I właśnie dlatego zawsze będziesz sam.
Aloy, Nemesis stanowi zagrożenie, którego nie da się pokonać w pojedynkę. Jestem wdzięczny za twoje niezwykłe dokonania.
No, Sylens, może jeszcze uda się stopić twoje serce. A teraz zobaczmy, co odkrył. Sylens ma rację. Przemyślenia Londry mogą nam pomóc w walce z Nemesis.